Cześć ludziska! Postanowiłam zrobić taką ocenę Legacy of Kain, bo mi się oberwało po ocenie Soul Reavera 1. No tak, tutaj macie rację, pełną rację, ja się pokornie do tego przyznaję. Dałam za niską ocenę. Fabuła opowiedziana jest genialnie, postacie dobrane do siebie po prostu idealnie. Jest gra ciekawa, klimat, muzyka. To wszystko zasługuje na mocne 10 punktów na 10. Tak, Soul Reaver 1, 2 i Defiance zasługują na mocną dychę. Tak. Skończyłam Soul Reavera 1. Szkoda, że nie wpadłam na pomysł, żeby czytać teksty od początku, ale myślę, że początek jest zrozumiały. A czemu zaczęłam czytać teksty? No bo po prostu no, są genialne, no inaczej powiedzieć nie mogę, są genialne. A że ja jestem fanem Legacy of Kain, to po prostu no nie mogę o tym nie powiedzieć. A to, że nagrałam całą serię Soul Reaver 1, Soul Reaver 2, Defiance, to podczas nagrywania tych gier fajnie się bawiłam. Taka zabawa i w połączeniu z taką fabułą wciągającą i klimatem, że aż wow! No, twórcy lepszej gry po prostu wymyśleć nie mogli. Tomb Raider się z tym, no, nie równa, no po prostu, no nie równa się, powiedzmy szczerze. Tomb Raider się chowa przed Legacy of Kain. Szkoda, że właśnie nie chcą zrobić po dalszej części gry, ale trudno. Ja jestem takim fanem, że czytam o tej grze, o wszystko, no po prostu no wszystko. Fanowskie opowiadania, no po prostu fani też są, ale no niestety no nie za wielu ich znam.
Ale ważne, że znam dwóch. Ale co tam? Właśnie. Skończyłam Soul Reaver jedynkę. Z kartą graficzną będzie lipa. No ale to już inna kwestia. Tak. Pozostało mi tylko albo nagrać Resident Evil 4, ale błagam, nie każcie mi. Ta Ashley doprowadza mnie do szewskiej pasji. Naprawdę. Jeśli lubicie, gdy klnę, no to proszę bardzo. A ten Bloodman dwójkę, bo tylko to z antologii mi zostało. Próbowałam to nagrać wczoraj, ale sterowanie jest tak drewniane. O Jezu, po prostu... Dać żyletkę Imo i czekać, żeby się nie pociął. No po prostu, no... To tak jakby w erze komputerów najnowszych bawić się zardzewiałą lalką. No po prostu... Cała kamera się obraca razem. No po prostu takie to drewniane, takie to sztywne, że... Aż nie wierzę, że to jest zatytułowane Legacy of Kain. No po prostu... Soul Reaver ma już 13 lat i jest nadal super. Miło się gra, miło się słucha dialogów, no bo właśnie nieźle zrobili z ich głosami. No po prostu są epickie i są doskonale dobrane. Na przykład dajmy... No właśnie, mamy duo Kaina i Raziela. Oni tworzą wprost idealną parę. Po prostu się uzupełniają. Jeden idzie w brutalną siłę, drugi idzie w spryt, szybkość. Chociaż w Soul Reaverach tego nie widać, ale za to w Defiance już podgonili. No i co tutaj mogę powiedzieć? No po prostu fabuła, postacie, na przykład te poboczne, dajmy na to Elder, Janos Audron, Vorador, No po prostu, albo na przykład Mobius. No nieźle są skreowane. No i charaktery są tak, że albo ich lubić, albo po prostu nie lubić. Ja lubię ich wszystkich. No, Mobiusa mniej, ale i tak po prostu należy się Oscar Crystal Dynamics za pomysł na fabułę, na postacie, na wszystko. I moja ocena, jak wcześniej mówiłam, jest mocne 10 na 10. A wtedy czemu dałam mniejszą ocenę? Nie wiem. Naprawdę nie wiem. Może to dlatego, że poganiali mnie i... ale to nieważne. Naprawdę nieważne. W Soul Reaver bawiłam się genialnie. W Soul Reaverze dwójce też się dobrze bawiłam, chociaż ci, co oglądali moje let's playe z tej gry, wiedzą, jaki był mój stosunek do niektórych przeciwników, na przykład do demonów. Po prostu <laughs> dla niewtajemniczonych powiem, że po prostu uwielbiałam ich. Tak. Po prostu przepadałam za nimi tak bardzo jak Kain za Mobiusem. Tak. Dobre porównanie. A tylko Bloodman dwójka się wyłamuje z tej cudnej serii. Planuję sobie kupić na Allegro jeszcze Bloodman na jedynkę, ale nie wiem, czy znajdę, a jak znajdę, to od razu kupię. No bo po prostu każdy fan powinien zagrać we wszystkie części tej gry. Ja jestem fanatycznym fanem. <laughs> No i wszystko. Muszę we wszystkie części grać, oprócz, no <laughs> błagam, tego Bloodmana dwójkę. Chociaż jak będziecie chcieli, to dla was się przemęczę i ten tydzień czy parę dni się nauczę grać i nagram dla was specjalnie, ale musicie tego chcieć, bo sama dla siebie to nie bardzo. W ogóle, jak patrzę na tą grę, to aż głowa mnie boli. Ale tak, jeśli tylko będziecie chcieli, to pa!